Witam Państwa. Dziś w studiu Telewizji Orion pan Jan Brożyński, student Centrum Języków Europejskich w Częstochowie, a także działacz społeczny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Cię serdecznie. Jesteś przykładem osoby młodej, która znalazła, można powiedzieć, taki pomysł na siebie. Udzielasz się społecznie. A zaczęło się chyba od tego, że kiedyś zostałeś laureatem konkursu Ośmiu Wspaniałych. Czy to był wtedy taki jakiś taki impuls, można powiedzieć, do, do dalszego działania, do takiej pracy społecznej?
Znaczy konkurs Ośmiu Wspaniałych, no jak sama nazwa wskazuje, wyróżniał osoby, które już coś tam robiły. No ja może w, na ten moment nie przywiązuję tak dużej wagi do tego konkursu, no bo było wtedy dwudziestu kandydatów i jury, które trochę też, wiadomo, wybierało, musiało wybrać tylko, e, tylko parę osób. No i akurat trafiło się, że wybrałem, wybrali mnie, no ale to nie tylko ja wtedy działałem. E, no ale to też fakt, że wtedy jakoś tak, no nie wiem, chyba każdy czuje się trochę doceniony. No i po prostu robiłem to, co robiłem wcześniej.
No ty jesteś skromny, ale rzeczywiście w tym konkursie Ośmiu Wspaniałych ten wybór nigdy nie jest przecież przypadkowy. Są obrady jurorów i, i rzeczywiście obrady są burzliwe i zawsze wybiera się takie osoby, które rzeczywiście coś tam w życiu działają.
To fakt, bo rok później jako przedstawiciel laureatów miałem tam właściwie taką przyjemność zasiadać w jury, chociaż nie wiem, czy to jest przyjemność, no bo musiałem jakby oceniać też no właściwie moich kolegów. No i teraz tak się zastanawiałem, kurczę, no przecież każdy z nich robi fajne rzeczy, tylko jak to z nich wybrać tych, tych, tych wybrańców. No ale myślę, że wtedy też się nauczyłem tak patrzeć trochę krytycznie i nie starałem się tam zajmować, zabierać decydującego głosu.
A ten konkurs, udział w konkursie dla Ciebie zmienił coś w życiu?
Znaczy na pewno pierwszy raz w życiu płynąłem tydzień kajakiem, bo jako nagrodę wybraliśmy się do, w okolice Białogardu na spływ kajakowy. No i to na przykład wyrobiłem sobie trochę mięśnie, ponieważ no, wiosłowałem praktycznie przez cały tydzień. Ale oprócz tego, no, oprócz takiego wyjazdu, to też, cóż mogę powiedzieć?
No to była taka nagroda. A oprócz tego...
Tak, ale, ale nie wiem, czy, czy to sam wyjazd, czy, czy samo, samo bycie laureatem coś zmieniło. Na pewno poznałem też kilku, kilka innych osób, które też działały. Potem spotkaliśmy się zresztą w Młodzieżowej Radzie Miasta z jedną dziewczyną, także no na pewno dało jakiś tam impuls do dalszego działania.
Mhm. A to powiedz w takim razie, czym się w tej chwili zajmujesz, jakie w tej chwili są Twoje zainteresowania, jak to się zmieniło od tego konkursu? Czy coś więcej tych zainteresowań przybyło?
No na pewno. Na przykład w tym momencie yy, Żongluję, to taka podstawowa sprawa i jestem szczudlarzem. Pewnie wiele osób kojarzy mnie gdzieś tam ze spacerów alejami, rozdawania jakichś ulotek czy baloników dzieciom. To po pierwsze. No druga sprawa, to od tamtej pory zainteresowałem się takimi działaniami europejskimi, czyli projektami typowo młodzieżowymi, które nie są przygotowywane przez nie wiem, dorosłych dla młodzieży, tylko przez młodych dla młodych. I typu, takie działania typu wymiany młodzieży, wolontariat europejski, no czy chociażby ostatnie Juwenalia.
Mhm. A ty podobno niedawno wróciłeś z Litwy. Tam uczestniczyłeś też w takim projekcie.
Tak jest.
Na czym, na czym taki, ten projekt polegał?
Projekt na Litwie to były drugie takie trójstronne spotkanie młodzieży, Work Camp, podczas którego trzydzieści osób budowało park linowy. No na początku zastanawialiśmy się, jak przygotowywaliśmy się do tego wyjazdu, jak my zbudujemy park linowy. Przecież to jest dziesięć.
No właśnie, mieliście jakieś doświadczenie wcześniej?
No właśnie, nikt nie miał żadnego doświadczenia. Tak naprawdę niektórzy pierwszy raz w życiu trzymali siekierę w ręce. Ale zajechaliśmy na miejsce. Na miejscu było, było dwóch, dwóch ludzi z firmy, którzy budują takie parki. No i co było celem? Celem tego wyjazdu było to, że przez trzy tygodnie ta grupa Polaków, Niemców i Litwinów musiała sobie ugotować. Była grupa kuchenna, musieliśmy pracować. Mieliśmy na trzy tygodnie na przygotowanie parku linowego. No i trzecią grupą była grupa medialna, w której akurat ja byłem naj, najbardziej aktywny. I jak dla mnie projekt Ewoka, Up to the Trees, tak, taki był tytuł, czyli na drzewach, to było niesamowite doświadczenie takiej współpracy, ponieważ na wielu projektach młodzi ludzie się spotykają, robią warsztaty, dyskutują o prawach mniejszości narodowych, o prawach człowieka, ale tutaj, kiedy po osiem godzin dziennie wszyscy pracowali, cieli, malowali, no wszystko, co tam się tylko było możliwe do zrobienia w lesie, po trzech tygodniach mogliśmy sami wypróbować park linowy, który no, zrobiliśmy własnymi rękami. I to było takie naprawdę taki, taka wisienka na torcie na sam koniec projektu.
No to była taka szkoła przetrwania trochę?
Myślę, że tak, ponieważ część z tych osób, grupa była mieszana. Część osób była, no powiedzmy, lepiej usytuowana, część osób może trochę gorzej. No wiadomo też różnice typu, różnice kulturowe, typu na Litwie mamy tylko chleb z kminkiem, którego Niemcy na przykład nie trawią w ogóle. No i tutaj trzeba było się z tym jakoś zmagać. Chociażby gotowanie dla czterdziestu czterech osób dokładnie w kuchni na jednej patelni, właściwie wielkości tego stołu, no to też było dosyć wyzwanie, no bo nikt nie gotuje nigdy w takich ilościach. No i też sam fakt pracy w lesie. No, przyjechaliśmy do lasu, w którym chaszcze, myślę, sięgały metra, a wyjechaliśmy w oczyszczonym terenie, gdzie był bardzo profesjonalnie, wydaje mi się, zrobiony park linowy.
I świetnie.
Czyli sam, same sukcesy, można powiedzieć.
No tak, mam nadzieję, że w przyszłym roku w Polsce, u nas w Częstochowie też uda się powtórzyć taki sukces.
Jest to możliwe, tak? Porozmawiajmy teraz o Stowarzyszeniu Wspierania Działań Młodzieży, którego jesteś założycielem. Powiedz, w jaki sposób ty wspierasz młodych? No bo sam się realizujesz, ale oprócz tego pomagasz tym młodym ludziom.
Stowarzyszenie powołaliśmy właściwie z grupą ludzi, którzy, z którymi współpracowałem w, przy, w grupie Fire Show. Robiliśmy pokazy ogniowe, z ludźmi, których poznałem w szkole, teraz w Centrum Języków Europejskich oraz z osobami, które współpracowały ze mną i z którymi właściwie ja bardziej współpracowałem przy wymianach młodzieżowych. Dlaczego nazwaliśmy się Stowarzyszenie Wspierania Działań Młodzieży? Ponieważ wyszliśmy z założenia, że to, co my robimy, chcielibyśmy, żeby miało jakiś wpływ na młodych ludzi. Czyli właściwie tą grupą docelową są młodzi ludzie, chociażby przez to, że na przykład mamy doświadczenie w pisaniu wniosków do programu Młodzież w Działaniu. No to już jest na pewno duże ułatwienie dla kogoś, kto ma pomysł, ale nie wie, jak się za to zabrać jeszcze. Druga sprawa, też według mnie, no Częstochowa ma ponad sześćset organizacji pozarządowych. My, załóżmy, jesteśmy sześćset pierwszą. No i co czart, bo taka jest nazwa stowarzyszenia, może jeszcze zmienić? No właśnie to, że w nazwie nawet mamy wspieranie młodzieży, bo jest bardzo dużo organizacji, ale samych stricte młodzieżowych jest bardzo mało.
No właśnie, jaka jest ta młodzież w Częstochowie? Czy bardziej kreatywna, czy bardziej jednak taka pasywna, jeszcze pozostająca w takim uśpieniu i właśnie potrzebująca takich stowarzyszeń, jakie ty prowadzisz?
Znaczy, tu trudno mi jest powiedzieć, bo z ludźmi, z którymi ja współpracuję, no to naturalną, naturalną koleją rzeczy jest fakt, że jeżeli ja współpracuję z kimś, no to on też jest aktywny, więc obracam się raczej wśród ludzi, którzy nie spędzają.
No ale obracasz się też w różnych kręgach. Możesz mniej więcej ocenić, jak to wygląda u nas w mieście.
No to jest na pewno grupa ludzi, którzy, która sobie pomyśli, no nic się nie dzieje, bez sensu.
No właśnie, bo jest taka ciągle grupa, która zwykle narzeka, że właśnie nic się nie dzieje w Częstochowie, że nie mają gdzie działać, nie ma, nie ma takich działań, które ich jakoś w jakiś sposób by pobudziły do takich działań społecznych.
To fakt. Zresztą ja też byłem na pewno pobudzony jakoś do działań społecznych kilka lat temu i teraz po prostu wziąłem sprawę w swoje ręce. I dużo osób potrzebuje po prostu takiego pokazania, o, chodźcie, robimy taką fajną rzecz, zapraszam was do, zapraszam was do siebie. Na przykład teraz po projekcie Ewoka na Litwie kilka osób powiedziało, kurczę, super rzeczy, no, nie wiedziałem, że coś takiego można zrobić w ogóle i sami wyrażają chęć pom- pomocy w następnych akcjach. Dlatego część jest na pewno pasywna, ale dlatego, że raz, że nie miała może dobrego przykładu do tej pory, a dwa, że no, trzeba wyjść przede wszystkim z założenia, że jeżeli chcemy coś zrobić, na przykład w domu, to musimy to zrobić sami albo ewentualnie komuś za to zapłacić. Podobna sytuacja jest w mieście. Miasto to jest taka trochę większa, może makroskala rodziny. No, chcemy coś mieć w mieście, no to zróbmy to sami. Nie czekajmy, aż na przykład jakiś pan zdecyduje, że na przykład młodzi ludzie w wieku osiemnaście dwadzieścia pięć lat chcą koncertu Lady Pank albo Perfektu, no dajmy na to jeszcze Papa Dance. No to już jakby, no niby jest koncert, jest fajnie, ale jeszcze nie to.
Ale mówisz miasto, to znaczy, że władze nie są tak przychylne bardzo młodym ludziom?
Znaczy nie, ja muszę przyznać, że pomysły, które gdzieś tam próbowaliśmy przepchnąć przez, przy pomocy urzędu, może tak, zawsze spotykały się ze wsparciem i tu nie mogę, nie mogę narzekać. Ale to też nie chodzi o samo miasto, tylko na przykład kilka instytucji robi, robi koncerty, robi jakieś wystawy. No i wtedy przychodzi się na taką wystawę, no niby jest wystawa, coś się dzieje, ale kicha, no nie bardzo, coś tam nie pasuje. A tak gdyby na przykład ktoś lubi jakiś tam konkretny zespół i sam zaczął tak jątrzyć i mówić, a może byśmy cię zaprosili taki zespół, może to by się przydało zrobić w Częstochowie. Na przykład taka akcja Kura w mieście. Dopiero jak wróciłem z Litwy, to zauważyłem, że takie coś się dzieje i fantastyczna sprawa, ponieważ no tak naprawdę tylko mieszkańcy biorą w tym udział. Muszą sobie zabrać kurę do domu, więc muszą być aktywni. Ktoś to wymyślił, zrobił i jest.
No tak, ale mamy przecież Młodzieżową Radę Miasta w Częstochowie. Ta rada nie działa dobrze, sprawnie,
No wystarczy na przykład, ja wiem, może spojrzeć w gazety, kiedy ostatni raz Młodzieżowa Rada Miasta na przykład zaprezentowała coś, nie? No ja mam takie wrażenie, że Młodzieżowa Rada Miasta ma ogromny potencjał, tylko mm, tam jest pięćdziesiąt ludzi, pięćdziesiąt osób, które są wybrane ze szkół.
ale niewykorzystany. No to wydaje się, że duża grupa osób.
Dokładnie. W, w zwykłej Radzie Miasta jest dwadzieścia, czyli wynika z tego, że im więcej osób, tym więcej pomysłów. Z tym, że jeden chyba mankament, jaki ja tam widzę, tam brakuje pracownika młodzieżowego, który, który poprowadziłby tą grupę w taki sposób mm, nieformalny, typu załóżmy pracownik urzędu przychodzi, no dobra, to możecie zrobić to, nie, tego nie można, bo to jest taki proces i tak dalej. Nie, po prostu podszedł i powiedział, słuchajcie, chcecie to zrobić? No to róbcie. Taka edukacja pozaformalna, czyli, czyli no Młodzieżowa Rada Miasta jest szansą tego, żeby nauczyć się, jak sobie radzić w życiu, jak sobie radzić na przykład w mieście, coś zorganizować, coś załatwić.
Taki dobry początek do, do startu właśnie w działalności społecznej.
Dokładnie. No myślę, że to jest świetny początek, jeżeli oczywiście ktoś nie zostanie zniechęcony na przykład tam, no, że no z tym to mogą być trudności. Nie. To może być trudne, ale w sumie czemu nie? Nikt tego do tej pory nie robił. Więc brakuje mi takiego, takiego dobrego lidera dla tej grupy Młodzieżowej Rady Miasta.
Mhm. A czego najbardziej brakuje w Częstochowie właśnie dla takich osób, które działają społecznie?
Takim najczęstszym przykładem, na który się powołuję, jest Centrum Młodzieżowe. W Częstochowie mamy Dom Kultury, który działa na zasadzie harmonogramu, czyli no, chcemy iść na jakieś zajęcia, no to trzeba by się wstrzelić w jakiś program. No ale na przykład niekoniecznie interesuje nas żadne z tych, żadne z tych warsztatów, no to wtedy właściwie no, nie ma po co iść. Centrum Młodzieżowe no, w takiej formule, jak funkcjonuje w Belgii, w Niemczech czy w Holandii, funkcjonuje jako centrum otwartych drzwi. Jest otwarte od piętnastej do dwudziestej drugiej i tam po prostu można się spotkać. I to, co się tam dzieje, jest tworzone przez młodych ludzi, a nie jest tworzone dla młodych ludzi. Więc jeżeli powstaje takie miejsce, zapraszamy tam fanatyków szachów albo warcabów stupolowych i mówicie, możecie sobie grać u nas, siedzieć za darmo, kiedy chcecie, przychodźcie.
Mamy na przykład grupę taneczną, chodźcie do nas, skombinujemy jakieś lustra, będziecie sobie mogli robić próby u nas, czy nawet jakieś jeszcze inne grupy. I wtedy oni przychodząc tworzą tą ofertę kulturalną, którą ma takie centrum młodzieżowe. Więc wtedy ktoś, kto nie wie, co chce robić, to patrzy, o kurczę, oni są fajni, bo na przykład rozstawiają sobie plansze i udają wojnę, prawda, jakieś tam gry R P G.
No dobrze, a może po prostu jeszcze nie zgłosiliście takiej inicjatywy, dlatego jeszcze nie ruszyło takie centrum młodzieżowe w Częstochowie.
No tu trochę właśnie tak widzę, że pytanie uprzedziło moją odpowiedź. To jest, takie centrum jest miejscem, do którego dążymy. No, chcielibyśmy, żeby coś takiego powstało, gdzie, gdzie każdy może przyjść, poczuć się swobodnie, usiąść, napić się kawy, wpaść na jakiś genialny pomysł i nie na przykład tak, jak to się dzieje na ławce. Siedzi grupa młodych ludzi i wpada na super genialne pomysły, bez których, które naprawdę mogłyby się sprawdzić w stu procentach, tylko że no siedzą, koniec, no idziemy do domu i pomysł ginie. A w takim centrum osoba, która tam siedzi, jakiś lider młodzieżowy czy pracownik młodzieżowy, mógłby taki przypadkowy nawet pomysł, nawet który może się wydawać naprawdę głupi, wyłapać i zrobić z niego coś naprawdę fajnego.
W takim razie życzę, żeby oczywiście udało się stworzyć takie centrum, wyjątkowe centrum u nas także w Częstochowie. Ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był Pan Jan Brożyński. Dziękuję bardzo.